Witōm wszystkich piyknie. Roztōmili, dzisio wōm wyrzōndzym cosik ô kopaczce. Jo to wiym na isto, a jeśli gdosi prawi inakszy, to jo sie z nim bydym zbywoł. Ô tym, że kieby ni kopaczka, to by nie było ani wielkucnych ziymniokōw, ani szumnych jarzin. Przi chałpie musiało być dycki aspōń tela kopaczek, wiela było ludzi, kierzi nimi poradzili kopać. Kopaczki wisiały na hoku przi stodole, były ôprzyte ô chlyw abo ô szopkã. Wszyndzi, kany człowiek pozdrził, to mōg kopaczki uwidzieć. Ale to było yny na jor a w lecie, bo w zimie kopaczki spały w jednym placu, baji we stodole, a czakały, aż ich gdosik wysmyczy do pola. Dycki po zimie były wyschniōne, tōż nejprzōd ich gazda doł kańsik do ampra z wodōm, a potym ich musioł nabrusić baji na brusku, coby sie nimi dobrze kopało. Jak już kopaczka była narychtowano, to mogła iść na grunt, a na zogōny cosik porobić. Nejprzōd sie niōm sadziło ziymnioki, bo kiejsi hańdowni wiela razy było tak, że wołki sie kopało, a do nich sie styrkało ziymnioki. Dziepro potym wołki robił pług z kōniym, a ziymnioki wiela razy sadziła maszyna, co sie jōm ôbsztelowało z kōłka. Zrobić wołek kopaczkōm to nie była takowno lachko wiec, bo trzeba było go kopać piyknie, rowno, a ni tak jako byk najscoł. Gor stareczka sie dziwali, esi wołki sōm rowne, bo inakszy był krawal a ôstuda. Wołki sie robiło aji na rzepę, a na jarziny. Z poczōntku, jak trowy nie było na zogōnach, to było pōł biedy. Ale jak yny zaczła ta trowa wylazować, to zaś trzeba było zebrać kopaczkã, iść ôkopować, bo inakszy by trowsko urosło jak las. Każdy jak szoł ku chałpie z gruntu lebo ze zogrōdki, to se musioł kańsik niechać kopaczkã dycki w jednym placu. Każdo kopaczka kōmusik patrziła, a nie dej Boże, coby se jōm inkszy pojczoł, bo wszyscy poradzili poznać swojōm. Baji stareczka mieli kopaczkã, co ôna już miała ze sto rokōw, ale furt niōm szło robić. Sztyl miała z dymbowego drzewa, a była fest zbruszono przez ty wszyski roki, ale ôna była starczyna, a Pōnbōczku ôpatruj, kiejby se jōm gdosik chcioł pojczać. Gazda a chłopi mieli ciynższe a wiynksze kopaczki, bo mieli wiyncyj siły. Yny że jak kopli, to wytargali takōm dziurã, żeby sie do nij pomału e, zmieścił a wloz kocur. Na wiynkszōm trowę a na pecyny to tako kopaczka była ganc dobro, a ku tymu jeszcze chłopsko siła. Kopaczkōm trzeba było umieć robić, a tego sie ludzie na cieszyńskij ziemi uczyli ôd małego. Baji jak sie jōm Baji jak sie tōm kopaczkã chyto, coby sie niōm lachko robiło, a coby sie niy trzeba było fest zgibać. Dziecka kopały, jako poradziły. Ale dziepro jak sie im niyskorzij porobiły plynskierze na packach, to znaczyło, że dziepro cosik porobiły na grōncie. Gaździnce a stareczce sie ôd kopaczki plynskierze już niy robiły, bo skōrã miały twardōm a urobiōnōm, tōż mogły robić ôd rana do nocy. Inakszy sie robiło kopaczkōm w zogrōdce, a inakszy sie robiło niōm na grōncie. Jak sie ôkopowało jarziny, baji marekwie albo pietruzieli, to trzeba było kopaczkōm tak yny kapkã dziubać, coby niy wytargać młodych roślinek pospołu z korzyniami a z plewiołym. Inakszy sie ôkopowało, jak już jarziny lebo ziymnioki były wiynksze, bo w tyn czas, jak sie trefiła baji pecyna, to jōm nejprzōd trzeba było roztrzepać. Zwyrtło sie w tyn czas kopaczkã, a prało sie w wielkucny kōnsek ziymi sztylym, a dziepro jak sie rozpod, to sie go piyknie rozkopało. Hańdowni, jak jeszcze niy było maszyn do kopanio ziymniokōw, to sie ty ziymnioki przeca wykopowało kopaczkami. Trzeba se było fest dować pozōr, coby niy przerznōńć ziymnioka na poły, bo z takigo ziymnioka niy było ganc nic. Ale szło go baji uwarzić babuciōm ze ziymniokami z łōńskigo roku. Kopaczka sie dycki przi chałpie przido, a hańdowni bez ni sie niy szło do pola, ani na grunt, ani do zogrōdki. Ta starczyna kopaczka jeszcze wisi kańsik we stodole, a yny ôna wiy, wiela plynskierzi zrobiła stareczce. Ale wiela razy kopaczka była jako krziwak, co sie ô niego szło ôprzić, a jak sie kopło do ziemieczki, a potym sie wytargowało trowę baji z cebule, to sie też szło ô kopaczkã kapkã podeprzić. Była jeszcze przi chałpie mało kopaczka, co sie na niōm prawiło łotka abo kopaczyczka. Ôna miała mały sztyl, z jednej strōny czyńść do kopanio, podobne do serca, a z drugij strōny były taki dwa hoki, jako rogi ôd diobła. Kopaczyczki były fest dobre, jak sie sadziło flancki. Do dzisia kopaczki sōm po chałpach, bo furt sie lezykany po zogrōdkach a po gruntach sieje, sadzi a pleje. Tōż aji ta starucno starczyna kopaczka, co ôna porobiła tela plynskierzi, jeszcze sie może kōmusik przidać. Roztōmili, dziynka piykne, żeście posłuchali tego mojigo wyrzōndzanio. Jak sie wōm, jak mocie radzi to moji drzistani, to mi dejcie palec do wyrchu, a po ôbu strōnach mojij głowy mocie dwa ôbrozki. Jedyn ôbrozek to je film, na kery was pozywōm, co sie wōm możne spodobo, a drugi ôbrozek to je tako pytka, co byście subskrybowali mōj kanał. Dziynka piykne, niych sie wōm wszyskim piyknie darzi.